Może się to Państwu wydać podejrzane, że o książce Topiel rozmawiamy w głuchołaskich zakładach papierniczych, ale jak się za chwilę okaże, wcale dziwne to nie jest. Za przewodnika będzie robił autor Jakub Ćwiek. Witam Cię serdecznie, chociaż...
Witam również serdecznie. Tutaj dochodzimy do jednego bardzo ważnego elementu, wydaje mi się. Ja się będę przyznawał do czynów przestępczych, więc...
No właśnie, ale chciałem powiedzieć, że to tak de facto Ty powinieneś nas przywitać, bo jesteśmy na twoim terenie. Nawiązując do tego, co powiedziałeś przed chwilą, myślę, że to się przedawniło, bo to było grubo ponad co, 20, prawie 30 lat temu, kiedy tutaj się włamywałeś?
Znaczy 20 na pewno, bo to jakby 22 lata od powodzi w 97 roku, ale na wszelki wypadek jednak wolę zasłaniać twarz do tej pory. <laughs> Ale tak, to było no 25, 20 do 22 lat temu, kiedy wraz z kolegami pojawialiśmy się tutaj na tych zakładach papierniczych. Tutaj na tym placu to jest plac makulatorowy Głuchołaskiej Papierni. Tu, gdzie widzimy w tej chwili te hałdy, ich nie było, tutaj była wolna przestrzeń, a kawałeczek dalej w tych budach leżały wszystkie komiksy, wszystkie gazety co miesiąc idące na przemiał. W związku z tym, jeżeli dzieciaków, jak wielu z nas, nie było specjalnie stać na to, żeby wykupić wszystkie komiksy, które chcieliśmy, to wiedzieliśmy, że tutaj są komiksy, które będą zgniecione, zniszczone na makulaturę, przerobione, zrecyklingowane. No i troszeczkę podbieraliśmy z tego recyklingu właśnie.
Dobrze, pewien polityk mawia konkrety, nie slogany, więc konkretnie, co kradłeś i ile tego było?
Oj, to jakby, no mówię, przede wszystkim komiksy, one były wydawane przez TM Semic wtedy i to były wszystkie historyjki Batmana, Supermana, Punishera, wszystkie te gdzieś opowieści. Chociaż akurat Batmana nie, ponieważ Batman był tą serią, którą zawsze kupowałem. Mnie było stać na dwa komiksy, a potrzebowałem chyba z 12, żeby być na bieżąco. Kultura czasem kosztuje, także nie wiem, honor złodziejski czy cokolwiek innego. Ale tutaj kradziono bardzo różne rzeczy, podbierano je. Tutaj też warto zaznaczyć, że w większości dzieciaki starały się, gdzieś miały wpojone, żeby nie kraść, tylko obchodzić system, bo to jest bardzo ważna różnica tutaj, przynosząc własną makulaturę w plecakach. To znaczy przez ten plac manewrowy tu jest, no nie wiem, 300 metrów łącznie było do, może nawet troszeczkę mniej do konkretnego punktu. Biegli z plecakami, wyrzucali swoją makulaturę i zabierali równowartość w komiksach, więc tak, to była taka wymiana, tylko niekoniecznie za obustronną zgodą.
Taka wymiana.
Z papierni przenosimy się na most nad Białą Głuchołaską, nad rzeką, która no, w tej książce odgrywa bardzo ważną rolę, a ten most, chciałoby się powiedzieć, jeszcze ważniejszą.
Tak, po pierwsze skoryguję tutaj, miejscowi nie mówią na to Biała Głuchołaska, chociaż tak ta rzeka się nazywa, tylko Białka. Natomiast ten most, a właściwie wiadukt, to są tory czeskie, które przechodzą przez Głuchołazy i rozgrywa się tutaj bardzo ważne wydarzenie, które w książce jest opisane dosyć mocno dramatycznie. Jeżeli ktoś w tej chwili widzi ten most, to on aż tak dramatycznie nie wygląda, więc od razu skoryguję. Bardzo dużo tutaj włożono pracy przez te 20 lat, żeby dało się po tym moście swobodnie przejść. Tymczasem te ponad 20 lat temu były tu właściwie gołe tory i skakało się od jednego podkładu do drugiego, żeby albo szło się po szynach, żeby móc tędy przenieść produkty dla ludzi po drugiej stronie rzeki, którzy byli troszeczkę powodzią odcięci.
Mhm. Korzystając z okazji, że jeszcze nic tutaj nie jedzie i możemy tutaj chwilę spokojnie, w miarę, ale czujnie postać, to chciałbym się spytać o pewną rzecz, która rzuciła mi się od razu w trakcie czytania tej książki. To znaczy miałem takie nieodparte wrażenie, że Darek, Józek, Grzesiek i Kacper to tak naprawdę jest Jakub Ćwiek w różnych momentach swojego młodzieńczego życia.
Znaczy może nie tyle w różnych momentach, bo to właściwie był ten sam moment, to są różne aspekty, które w jeden sposób, znaczy jedna forma wyewoluowała, inna nie, gdzieś została stłumiona. Na pewno zawiera bardzo dużą domieszkę moich kolegów z tamtych czasów i rzeczywiście jest to takie trochę zbiorcze doświadczenie nastolatków z Głuchołaz gdzieś w tamtym właśnie czasie, dorastających w latach 90. I oczywiście w każdym z nich jest dużo mnie i zaskakuje mnie bardzo mocno, jak bardzo sprzeczne mogą to być postaci, wciąż pozostając jakby gdzieś w samym sednie no, mną.
Mhm. I korzystając z tego, że jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy, czyli nad rzeką, to jeszcze nie wspomnieliśmy w ogóle o powodzi z 97 roku, która odgrywa tutaj no, fundamentalną i kluczową rolę.
Tak.
Co cię wzięło w ogóle na tę powódź, żeby ją wykorzystać?
Wiesz co, to po pierwsze to jest świetne wydarzenie dla thrillera, nie? To znaczy to jest świetny punkt wyjścia dla thrillera, bo zbrodnia jakakolwiek potrzebuje odwrócenia uwagi od opinii publicznej, a cóż jest mocniejszego, cóż jest lepszego niż klęska żywiołowa. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że to było bardzo ważne wydarzenie w moim życiu, które z racji już czynnego uczestniczenia, wtedy miałem 14 lat, więc jakby już wtedy świadomie pewne rzeczy pojmowałem, a wciąż jeszcze byłem w jakiś sposób dzieciakiem. Miałem pewną perspektywę, która z jednej strony jest trochę naiwna i pozwala prowadzić taką, a nie inną historię, taką, a nie inną fabułę z perspektywy właśnie nastolatka. A z drugiej strony już byłem pewnych rzeczy świadomy, już wiedziałem, że pewne rzeczy są dobre, pewne rzeczy są złe, że w takich, a nie innych sytuacjach należy się tak, a nie inaczej zachować i starałem się to przełożyć właśnie na moich bohaterów. No a ta powódź, no mówię, to jest ogromne, bardzo ważne wydarzenie, bardzo gwałtowne u nas, bo to nie jest tak jak we Wrocławiu, że w Głuchołazach woda stała tam tygodniami, tylko tutaj rzeka, po której teraz kompletnie tego nie widać, bo jest i płyciutka, i bardzo spokojna. To jest górska rzeka i ona rwała tutaj z wysokością, nie wiem, ponad 3 metrów, ciągnąc za sobą drzewa, ciągnąc za sobą fragmenty domów, skrzynie, nawet mosty, więc to była ogromna siła i chciałem pokazać, jak Głuchołazy, jak to małe miasteczko tutaj, które było wzięte trochę z zaskoczenia, podobnie jak Kłodzko chociażby, jak sobie z tym poradziło, bo generalnie uważam, że sobie poradziliśmy i że dużo tutaj bardzo fajnych, dobrych postaw się wtedy zaprezentowało, o których warto pamiętać i warto je wspominać także w literaturze.
Sztuka nie znosi kompromisu, bardzo wczuwamy się w rolę i w bohaterów książki Kuby Ćwieka, czyli w Topiel. To mam nadzieję, że tutaj do Topieli żadnej nie dojdzie. No ale jesteśmy w takim miejscu, o którym oprócz tego, że w nim jesteśmy, to za dużo powiedzieć nie możemy.
Znaczy ja chciałbym tylko Państwu powiedzieć, że niech Państwo żałują, że Państwo tego nie widzieli, jak przed chwilą Szaja mało nie zaliczył gleby, ale tak, jesteśmy w bardzo ważnym miejscu. Schodziliśmy tutaj ostrożnie, nie mamy na sobie maseczek, bo jesteśmy w lesie, znaczy w rzece, ale w lesie. I jest to bardzo ważne miejsce fabularnie. No i teraz wyobraźcie sobie Państwo tę samą rzekę, w której my jesteśmy w stanie stać, jak znowu powtórzę, ma ponad 3 metry, jest błotnista, pełna drzew połamanych, rzeczy płynących z Czech i jest to żywioł niszczący brzegi.
Jest ci zimno w nogi?
Jest mi potwornie zimno w jedną, bo ja drugą sobie trzymam tak sprytnie na kamieniu, żeby dobrze wyglądał.
Dlatego teraz te 17 pytań <laughs> rozwiniętych.
Dawaj wszystkie.
Powiedz mi proszę, ty byś nazwał tę książkę, nazwałbyś Topiel, że jest to rzecz między innymi o dojrzewaniu, o przyjaźni?
Ja myślę, że tak. To znaczy, to jest, wydaje mi się, bardzo fajna perspektywa, w ogóle nowa perspektywa, wciąż nowa, ponieważ nie jestem pierwszy, ale jednak takich książek nie jest dużo. Thrillerowa właśnie z perspektywy nastolatków, którzy wchodzą za sprawą wydarzeń mających miejsce w tej książce w dorosłość, wchodzą w nią bardzo brutalnie i gwałtownie, więc jest to powieść o dojrzewaniu, nie o typowym dojrzewaniu, ale o tym, jak czasem rzeczy mogą pójść źle i przyspieszyć procesy, które w naturalny sposób po prostu by się rozłożyły.
Naciągnąłbym cię jeszcze na trochę zwierzeń na temat tego miejsca, ale rzeczywiście każde słowo może być użyte przeciwko mnie jak mnie, ale przeciwko tobie.
Tak, tu jest niebezpieczne. A przede wszystkim przeciwko czytelnikowi i jego przyjemności, wrażeniom z lektury, bo jest to ważne miejsce i warto je sobie zwizualizować wtedy. Ono nie do końca wygląda tak samo, tam jednak były pewne wymogi, licentia poetica zastosowana przeze mnie, pewne wymogi fabularne, do którymi musiałem dostosować przestrzeń, trochę ją terraformować, ale jak dojdziecie Państwo do tego miejsca w książce, to polecam bardzo, żeby wyobrazić sobie, zwizualizować ten konkretny punkt z tego właśnie filmiku.
Mam wrażenie, że ta woda jest teraz coraz cieplejsza.
Tak, ona się tak już robi miło.
<laughs> Jak tak stoimy.
Jest miło.
Dobrze, no to co, my idziemy dalej, bo jeszcze idziemy w kolejne ważne miejsce dotyczące książki. A teraz postaramy się stąd wydostać, żeby się, tak jak ja, nie zamoczyć prawie po... No, nie powiem po co.
Nie zapomina się takich chwil jak właśnie powódź w Głuchołazach w 1997 roku. To jest czas, w którym pracowałem w telekomunikacji. Nie jest to nieistotne, bo ten most, który jest za nami, most Andrzeja tak zwany popularnie, jest mostem, który łączy nie tylko dwie części miasta, jeżeli chodzi o połączenie komunikacyjne. To jest też most strategiczny. Przez ten most przechodziły instalacje elektryczne, instalacje wodociągowe, instalacje gazowe. No i to, co mnie interesowało, instalacje telefoniczne. Rzeka tak mocno wezbrała, że przelewała się przez ten most. Ale to jeszcze nie było najgorsze. Najgorsze było to, że rzeka niosła ze sobą drzewa, nawet płynęły tędy ze dwa samochody, z tego co pamiętam. I to wszystko zatrzymywało się tutaj na tym moście. Między innymi właśnie była sytuacja, w której drzewa zawiesiły się na potężnym 2000-parowym kablu telekomunikacyjnym, który zawisł tutaj pod mostem i był takim Pasem trzymającym te wszystkie drzewa zagrażało to bezpośrednio w ogóle temu mostowi. Mogło spowodować nawet jego zerwanie. Wtedy musiałem podjąć bardzo męską decyzję. Trzeba zerwać kontakt telefoniczny z drugą częścią miasta. Strażacy bardzo szybko przecięli ten kabel. No, przez długi czas później do odbudowy ta część miasta była pozbawiona telefonów. Ale myślę, że w pewnym sensie udało się w ten sposób uratować ten most.